Ty, Janie Pawle, kurwa, pedale pierdolony. Ja i tak wierzę w Boga, kurwa, Buddę. Jeżeli ktoś wierzy w Jana Pawła II, czy wierzy, będę mu wrzucał, bo jesteś pojebany, ty pedale jebany. Bo brak mi na ciebie słów. Jestem, kurwa, pedałem, Murzyna kocham i kurwa żółtka kocham. Dupę wam mogę nadstawić, żebyście mnie oblizali. Pedały pierdolone. Katole to są kurwa jakieś cioty? Pedały? Nie lubię kurwa Jana Pawła, bo mnie to też wkurwia. To jest chuj, oszustwo. Jeżeli Bóg jest, to jest kurwa niebieska, ale kurwa, jeżeli tak będziecie dalej postępować, tak będziecie kurwa prowokować, to życzę szczęścia. Ten jebany pedał, Bóg mi to wybaczy i drugiego policzka nie nastawię. I co? Ale pierdolę was jednocześnie w dupę. Kutasie, popiełuszki i może tam i kurwa pysiora siorpać. Dlatego się nie boję kurwa z nikim bić, nigdzie kurwa iść i was pierdolę w dupę. Dlatego się nikogo nie boję. Może jestem psychiczny, tak. Piszcie, że jestem psychiczny. Może jestem. Ja się kurwa nikogo nie boję. Nawet Boga się nie boję. A was pierdolę w dupę cwele. I drugiego polika nie nastawię. Tylko bym przekopał jednego drugiego, rzucił ścierę, żebyś ta się wytarły krew. I na koniec chuj wam w dupę.